Dzień dobry. Bardzo miło mi spotkać się z Państwem na drugiej konferencji prasowej, tym razem poświęconej głównie przedstawieniu nowego trenera pierwszego zespołu Górnika Zabrze, choć zdaję sobie sprawę, że pana Marcina nie trzeba przedstawiać. Tutaj jest Wam trenerem doskonale, doskonale znanym. Ja się bardzo cieszę, że udało się dotrzymać obietnicy, którą złożyłem, że do końca zeszłego tygodnia klub wskaże nowego sternika pierwszego zespołu Górnika Zabrze. Nie będziemy robić żadnych wielkich przemów, jesteśmy otwarci na Państwa pytania, postaramy się na nie jak najlepiej odpowiedzieć, a teraz pozwolę sobie tylko jeszcze raz przed kamerami i fleszami powitać nowego trenera Górnika Zabrze, pana Marcina Brosza.
Ja tylko jedno pierwsze, co się rzuca w oczy. Chciałem podziękować za tak liczne przybycie. Za tak liczne przybycie na tą konferencję. Cieszę się niezmiernie, bo to tylko pokazuje, jak ważne jest to wydarzenie tutaj dla miasta i całego regionu, a mówiąc i szerzej dla całego naszego społeczeństwa zainteresowanego piłką nożną. Cieszę się też niezmiernie, że jest z nami pan Oślizło, bo to tylko pokazuje, w którym kierunku pójdziemy. To znaczy, że chcąc odbudować markę i prestiż Górnika Zabrze, wszyscy jesteśmy potrzebni. Naprawdę musimy być od samego początku tutaj, mieć jasno określone cele, jasno określone rzeczy, w których musimy dążyć, żeby odbudować Górnika Zabrze, więc jeszcze raz dziękuję, że pan Stanisław jest z nami. Dziękuję.
Dawno nie siedziałem tutaj za stołem, cieszę się bardzo, ale przede wszystkim serdecznie witam pana prezesa, pana Marcina Brosza, nowego szkoleniowca. Wiemy obydwaj z ogromnymi obowiązkami, z ogromnymi nadziejami przed zbliżającym się nowym sezonem w pierwszej lidze. Nie wyobrażam sobie innej sytuacji, jak tylko awans po jednym sezonie grania na zapleczu Ekstraklasy i powrót Górnika Zabrze do najwyższej klasy, czyli do Ekstraklasy. Obiecuję panom, że z mojej strony i ze strony tych, którzy są odpowiedzialni, którzy mogą pomóc w I doradzać Górniku Zabrze w tym klubie, dla mnie szczególnie bliskim, zacnym, zasłużonym. Pomożemy i jesteśmy do waszej dyspozycji.
Na pewno jest tak, jak pan mówi, jest kilka zespołów, które od pewnego czasu zgłaszają te aspiracje. Systematycznie są budowane, żeby te zespoły były coraz silniejsze. Natomiast ja przychodząc tutaj w pierwszej kolejności, i to podkreślam, mówiąc o każdym pionie, szczególnie tym pionie sportowym, chcę się skoncentrować na Górniku Zabrze. To jest dla mnie klucz i oczywiście analizuję jako trener, analizujemy jako klub, co się dzieje w innych klubach, bo to jest bardzo ważne. Natomiast tak naprawdę, jeżeli my będziemy silni, jeżeli my będziemy skoncentrowani na sobie, na budowaniu mocnego zespołu, na jakości, na dobrej współpracy tutaj z kibicami, sponsorami, to jestem przekonany, że to inne kluby mają się przyglądać, co się takiego dobrego dzieje w Zabrzu, a nie my patrzeć na innych. I do tego dążymy, do tego zmierzamy, żebyśmy jak gdyby my byli wzorem do klubów innych z naszej ligi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę o kolejne pytania. Kamil Kwaśniewski.
Kamil Kwaśniewski, Gazeta Wyborcza. Trenerze, sztab szkoleniowy ten już pan ma? Kto wejdzie w jego skład?
Tak, mamy pewne przymiarki, jesteśmy po wstępnych rozmowach, ale prosiłbym tutaj o chwilę cierpliwości z powodu jednego. Te rozmowy takie personalne są bardzo ważne. Te osoby muszą się jak gdyby tutaj pewnych rzeczy dowiedzieć, bo jak wiemy, jeżeli przychodzą nowe osoby, musimy rozmawiać z kolejnymi. Dla nas ten kontakt międzyludzki jest bardzo ważny i chciałbym tak, podkreślam, tutaj tak ustaliliśmy, że jesteśmy oczywiście po wstępnych rozmowach, to jak gdyby był warunek, jak gdyby mojego też zatrudnienia, żeby przedstawić wizję, bo tego się ode mnie wymaga jako trenera, wizję gry, wizję budowaniu, na czym ma to oparte, ma być oparte zarówno jak ma wyglądać zespół, jak ma wyglądać klub pod tym, jak ja jestem trenerem, jak również i jak ma wyglądać nie tylko kadra szkoleniowa pierwszego zespołu, ale cały pion sportowy. Jak wiemy, to nie jest jedna, ani to nie są dwie osoby, to są bardzo ważne sytuacje i sprawy dla tych ludzi i nie chcemy tutaj jak gdyby działać ad hoc, dlatego daliśmy sobie jeszcze pewien czas na rozmowie i później ogłosimy je w całości.
Słyszymy, że kandydatem na asystenta jest Jacek Wiśniewski, to prawda?
Tak, tak.
Jeszcze jedno pytanie do pana prezesa. Słyszymy, że Górnik ma jeszcze może wycofać się z Ekstraklasy. Pan pewnie też o tym słyszał i traktuje te informacje tylko jako plotki, czy może coś, w czym co najmniej ziarnko prawdy istnieje?
Dopóki nie stanie się to faktem, zdecydowanie jako plotki, my nie możemy się na tym skupiać, musimy skupić się na naszej własnej pracy. Na dziś jesteśmy w pierwszej lidze i musimy robić wszystko, żeby przygotować się do tego, aby zaprezentować się w niej jak najlepiej. Jeżeli rzeczywiście potwierdziłoby się to, co mówi się o Górniku Łęczna, to będziemy wtedy analizować sytuację, którą zastaniemy. Dopóki coś takiego się nie wydarzyło, myślę, że lepiej traktować to jako plotki.
Dziękuję bardzo. Czy są kolejne pytania? Dariusz Czernik.
Tak, można. Dariusz Czernik, Sport. Do prezesa mam pytanie. Nie jest tajemnicą chyba, że rozmowy z Marcinem już prowadził pana poprzednik. Mam pytanie, czym trener Brosz pana przekonał? Czy to był pierwszy pana wybór, kiedy pan został prezesem? Właśnie to, czym przekonał, że akurat Marcin Brosz jest trenerem Górnika. I też pytanie od razu do Marcina. No jednak pracowałeś w Ekstraklasie. Czy tutaj był jakiś dylemat? Miałeś, nie powiem, że swoje 5 minut, ale taki sezon, po którym byłeś bardzo wysoko oceniany, chwalony i pokazałeś, że na swoim fachu doskonale się znasz. Jednak jest to, pomijając, że to jest Górnik, tu jak sam mówisz, Górnik, ale jest to pierwsza liga. Czy gdzieś ten dylemat był i nie było czekania z twojej strony na ofertę Ekstraklasy?
Nie miało dla mnie żadnego znaczenia to, że poprzedni prezes rozmawiał z trenerem Broszem, dlatego że zawsze taką sytuację dotyczącą tego, kogo wybrać jako trenera, musi ocenić osoba, która aktualnie zarządza klubem. Co mnie przekonało, ja sobie najpierw postawiłem pewne założenia, jeśli chodzi o charakterystykę trenera, który powinien się w Górniku pojawić. Między innymi bardzo istotne było to, że był to trener, który ma doświadczenie z wprowadzaniem zespołów do ekstraklasy, który zna też realia pierwszoligowe, ale za nimi za bardzo nie tęskni i się do nich za bardzo nie przywiązuje. Oczywiście na plus pana trenera na pewno działało to, że jest, tak jak już Państwo podkreślacie w wielu rozmowach, że jest człowiekiem stąd. To było też bardzo istotne, ale na pierwszym miejscu zdecydowanie warsztat i doświadczenie i sukcesy pod tym kątem, którego my również oczekujemy. Także tak naprawdę zdecydowanie te wszystkie walory profesjonalne.
Odnosząc się do pytania, myślę, że zacząłem jakąś pracę tutaj jako zawodnik w Górniku Zabrze i wtedy też mieliśmy bardzo ambitne plany, jak zostałem tutaj ściągany. Nie udało mi się ich wtedy zrealizować. Natomiast uważam, że teraz chciałbym dokończyć to, co wtedy Górnik dał mi szansę zaistnienia w Ekstraklasie. Myślę, że teraz jest najlepszy moment, żeby dokończyć tą pracę, którą wtedy rozpocząłem. I tak jak mówię, jestem przekonany, że jako trener będę chciał osiągnąć zdecydowanie więcej jako piłkarz. Oferty były, bo to wiemy, i to z Polski była z zagranicy, natomiast w momencie jak zainteresował się mną Górnik Zabrze i Po pierwszej rozmowie, którą przeprowadziliśmy, uznałem, że jest to plan bardzo ambitny, a to jest kluczem w pracy. Jeżeli wszyscy w klubie są zdeterminowani do osiągnięcia sukcesu, jeżeli ustalimy pewne normy, schematy, pewne płaszczyzny, na których pracujemy, ale mamy wspólny cel, a taki był plan, wtedy warto pracować, warto dążyć do tego, co sobie zamierzyliśmy. Jestem przekonany, że ten cel, który sobie zamierzyliśmy, jesteśmy w stanie osiągnąć. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o kolejne pytania.
To jeszcze, jeśli można, to jeszcze raz do trenera. Powiedz, czy rozmawiałeś już też z twoim byłym trenerem, Janem Żulkiem, jednak o tym, jaką materię tutaj zastajesz, bo doskonale ją zna, bo i prowadził zespół, jest w klubie. I drugie pytanie, nie wchodząc w szczegóły transferowe, bo pewnie jeszcze nie wiecie, z kim się pożegnacie, czekają was rozmowy, ale czy ty widzisz, czy ty chcesz budować zespół, który będzie walczył o awans na piłkarzach jednak, którzy przede wszystkim są? Czy z góry zakładasz, że absolutnie poza tym, że nie wiemy, kto odejdzie, jakieś nowe twarze, jedna, dwie, trzy są w tej ekipie wręcz niezbędne do tego, żeby ten zespół miał nowy wizerunek, nową twarz?
To jest jak gdyby kontynuacja tego poprzedniego pytania. Dostając propozycję, oczywiste jest, że sprawdziłem sobie od struktur klubu, poprzez możliwości, etc., etc., możliwości tego klubu. Ambicje, jakie mamy, to wszyscy wiedzą, to nie musimy tutaj powielać. To wszystko składa się w całość, że tak jak mówię, mogę tylko jeszcze raz podkreślić to, co powiedziałem. Jesteśmy w stanie osiągnąć cel przy wspólnej pracy. Rozmawiałem między innymi stąd, rozmawiałem z trenerem, ale nie tylko. Rozmawiałem z wieloma osobami, które są, które były, są, które między innymi z panem Oślizło, który jest na bieżąco w klubie i to, co było takie bardzo pozytywne, to ten optymizm. A proszę pamiętać, to nie jest czas dla optymizmu. Natomiast te wszystkie osoby podkreślam jedno. Okej, mamy swoje problemy, ale naprawdę widzimy wyjście z tego. Widzimy możliwości, widzimy nieprawdopodobny potencjał i to jest coś, co musimy wykorzystać. I była to jedna z tych rzeczy, która w tych wszystkich rozmowach się przewijała. Dalsza część pytania?
Czy nowi piłkarze, czy budowanie na awans, drużyny na awans, jednak na tych, którzy są?
Tak. Jaką przedstawiłem wizję? To ta wizja jest, chcemy dać szansę zawodnikom Na rehabilitację, bo uważam, że to jest klucz. Oczywiście nie wszystkim. Natomiast myślę, że nie ma nic lepszego dla piłkarza i dla wszystkich, którzy będą w klubie, jeżeli udowodnić, że to, co się wydarzyło, może się zdarzyć, bo to jest sport, ale zrobimy wszystko, żeby przed samym sobą, przed kibicami się zrehabilitować. Natomiast nie ukrywam, że ja jako człowiek z tego regionu chciałbym bardzo dokoptować ludzi stąd. Ludzi, którzy czekali na swoją szansę i którzy na pewno tą szansę dostaną. Czy ją wykorzystają, to jest tylko w ich głowach, w ich nogach, ich determinacji. Liczę na to, że ta grupa piłkarzy z naszego regionu naprawdę tutaj na pewno będzie silna i zrobią wszystko, żeby odbudować markę, o której mówiliśmy. Ale również trzeci taki pion, który tutaj mówimy. Wiecie Państwo sami, z czym Górnik się borykał przez ostatni rok, więc w tej tutaj formacji na pewno będziemy też szukali wzmocnień nie tylko wśród zawodników z regionu. Po prostu to musi być piłkarz, który sfinalizuje sytuację, która jest na boisku. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękuję bardzo.
No i przepraszam, jeśli można, jest okazja do prezesa zadaję pytanie.
Jeszcze Darku.
Tydzień pracy za panem w klubie, jakieś pierwsze takie refleksje, pewnie przejrzał pan mnóstwo dokumentów, przeprowadził pan mnóstwo rozmów, no trudno było coś mówić o szczegółach na tym pierwszym spotkaniu. No ale dzisiaj o wiele rzeczy pan jest już jednak mądrzejszy. Jaka jest sytuacja, kondycja Górnika i jak pan się zapatruje właśnie na problem rozmów z menedżerami, z piłkarzami o rozwiązywaniu kontraktów i o ewentualnie warunkach pracy w nowym sezonie z tymi, których widzicie w Górniku?
Jak się zapatruję na rozmowę z menedżerami? Normalnie, to nie pierwszyzna dla mnie, więc to jest rozmowa jak z każdym partnerem biznesowym. Zobaczymy, co będziemy od danego menedżera piłkarza, który jest w tej chwili w klubie, chcieli. Czy się będziemy chcieli pożegnać, czy będziemy chcieli zostać. Także myślę, że tu nie ma akurat niczego szczególnego. Kwestia celów i kwestia ich osiągnięcia. Jeśli chodzi o sytuację w klubie, no wszyscy doskonale wiedzą, że nie jest doskonała, że mamy jakieś swoje problemy, ale powtórzę jeszcze raz, to nie jest sytuacja bez wyjścia. Dużo zależy na pewno od nas, od naszej determinacji wszystkich, którzy wokół Górnika są. To jest takie ogólne spostrzeżenie po pierwszym tygodniu.
Panie Darku, czy coś jeszcze? Dziękuję bardzo. Jeszcze Kamil Kwaśniewski, proszę.
To jeszcze ja, jeżeli można. To pytanie chyba do obydwu panów. Czy panowie możecie już powiedzieć o piłkarzach, którzy byli w tej kadrze wiosną, a nie będzie ich na pewno teraz jesienią? No na Na pewno Radosław Sobolewski, czy ktoś jeszcze?
Trener tak naprawdę przystąpił do swoich obowiązków niedawno. Rozmawiamy o kadrze, trener też układa sobie powoli tę kadrę i nie chcemy na pewno jeszcze na ten temat się wypowiadać. A z takiego czysto ludzkiego i biznesowego punktu widzenia nie będziemy o tym mówić, zanim nie będziemy rozmawiać z samymi zawodnikami.